Nauka języka polskiego a Pisma Świętego.
Stary Testament, Księga Rodzaju. Rozdział czterdziesty siódmy. Józef przyszedł więc do faraona i powiedział: Mój ojciec i bracia wraz ze swymi owcami, bydłem i całym dobytkiem przybyli z Kanaanu i znajdują się w ziemi Goszen. Potem wybrał pięciu spośród swoich braci i przedstawił ich faraonowi. Faraon zapytał ich: czym się zajmujecie? Odpowiedzieli mu: Twoi słudzy są hodowcami stad, podobnie jak nasi przodkowie. I dodali: Przybyliśmy, aby zamieszkać w tym kraju, ponieważ w Kanaanie panuje ciężki głód i brakuje pastwisk dla owiec, które mają twoi słudzy. Niech więc będzie wolno twoim sługom osiedlić się w ziemi Goszen. Faraon odpowiedział Józefowi: Twój ojciec i twoi bracia przyszli do ciebie. Ziemia egipska rozpościera się przed tobą. Niech twój ojciec i bracia osiedlą się w najżyźniejszej ziemi, niech zamieszkają w ziemi Goszen. A jeśli wiesz, że są wśród nich dzielni ludzie, ustanów ich zarządcami moich stad. Józef przyprowadził do faraona swojego ojca Jakuba i go przedstawił. Wtedy Jakub życzył faraonowi pomyślności. Faraon natomiast zwrócił się do Jakuba z pytaniem: ile masz lat? Jakub odrzekł faraonowi: pielgrzymuję już sto trzydzieści lat. Niezbyt długie i mało pomyślne były lata mojego życia. Nie osiągnąłem wieku moich przodków podczas ich pielgrzymowania. Gdy Jakub złożył faraonowi życzenia pomyślności, wyszedł od niego.
Józef osiedlił swojego ojca i braci i zgodnie z poleceniem faraona dał im posiadłość w najżyźniejszej części ziemi egipskiej, w ziemi Ramzes. Zaopatrywał w żywność swojego ojca i braci i całą rodzinę ojca odpowiednio do liczby dzieci. W całym kraju nie było żywności, gdyż panował bardzo ciężki głód. Ziemia egipska i kananejska były wyjałowione z powodu głodu. Józef w zamian za zboże, które od niego kupowano, zgromadził wszystkie pieniądze znajdujące się w Egipcie i Kanaanie. A gdy w Egipcie i Kanaanie zabrakło pieniędzy, wszyscy Egipcjanie przychodzili do Józefa i mówili: daj nam chleba. Czyż mielibyśmy umrzeć na twoich oczach, dlatego że nie mamy pieniędzy? Wtedy Józef odpowiadał: jeśli nie macie pieniędzy, dajcie wasze stada, a ja w zamian dam wam chleb. Przyprowadzali więc do Józefa swoje stada, a on dawał im chleb za konie, za stada owiec i bydła i za osły. W tym roku zaopatrywał ich w żywność w zamian za wszystkie ich stada. Gdy ten rok upłynął, przyszli do niego w drugim roku i rzekli mu: Panie, nie będziemy ukrywać przed tobą, że już skończyły się nam pieniądze, a stada bydła należą do ciebie. Nie pozostało więc nic, co moglibyśmy ci dać, chyba że nas samych i nasze pola. Dlaczego mielibyśmy umrzeć na twoich oczach, zarówno my, jak i nasza ziemia? Weź jako zapłatę za żywność nas i nasze pola, a będziemy twoimi niewolnikami wraz z naszą ziemią. Daj ziarna na zasiew, abyśmy przeżyli i nie umarli, a pola nie opustoszały. Józef wykupił więc dla faraona całą ziemię egipską, bo Egipcjanie sprzedawali swoje pola, gdyż głód doskwierał im coraz bardziej. Ziemia stała się własnością faraona. Ludność natomiast od jednego krańca Egiptu do drugiego Józef przyniósł do miast. Nie wykupił tylko pól kapłanów ze względu na prawa nadane im przez faraona.
Mieli oni otrzymywać żywność na podstawie udzielonych im przywilejów. Dlatego nie sprzedali swoich pól. Potem Józef rzekł do ludu: Oto dziś nabyłem dla faraona was i wasze pola. Weźcie więc ziarno i obsiewajcie pola. Gdy nadejdą żniwa, piątą część zbiorów oddacie faraonowi, a cztery części będą dla was, abyście mieli ziarno na zasiew i na wyżywienie was, waszych domowników i waszych dzieci. Oni odrzekli: Uratowałeś nam życie, obyś darzył nas życzliwością, a będziemy niewolnikami faraona. Rozporządzenie wydane przez Józefa w sprawie roli egipskiej obowiązuje do dziś. Piątą część plonów należy oddać faraonowi. Wyjątek stanowią pola kapłanów. Izrael osiadł w Egipcie, w ziemi Goszen. Wzięli ją sobie na własność, a ponieważ byli płodni, bardzo się rozmnożyli. Jakub żył w Egipcie siedemnaście lat. Osiągnął więc sto czterdzieści siedem lat życia. Gdy zbliżał się kres życia Izraela, przywołał swojego syna Józefa i rzekł mu: Jeśli jesteś dla mnie życzliwy, włóż mi swoją rękę między nogi jako znak, że wyświadczysz mi tę łaskę. Nie chowaj mnie w Egipcie. Gdy spocznę z moimi przodkami, weź mnie z Egiptu i pochowaj mnie w ich grobie. Józef odrzekł: Uczynię, jak sobie życzysz. A Jakub mówił dalej: Przysięgnij mi. I gdy Józef mu przysiągł, Izrael pokłonił się, leżąc na łóżku.